No i witajcie w kolejnym odcinku, dobra. Wracamy do tego domu, tak jak powiedziałem, szybko musimy znaleźć dobry kierunek. Jak nie, no to nie wiem, zabiję się specjalnie. Kurde. Zresztą no, jeszcze dalej mam nerwy, nie? Bo ja przed chwilą, bo ja wiecie, że nagrywałem zapasem, ja przed chwilą nagrywałem ten odcinek, więc jeszcze wiecie, szybko gadam normalnie wszystko. Tak normalnie się denerwuję. Nie wrócę. Ja już coś tak czuję. Ja mam pecha do tych lokalizacji. Czekajcie, ja przyszedłem od tamtej strony. No jak nie, no to się zabiję, no kurde. Dobra, szliśmy gdzieś tam. Dobra, widać wioskę, dobra, nie zgubię się. Udało się, no to już można powiedzieć, jak teraz, nie wiem, nie wyjdzie tu jakiś jeszcze milion osadników i ten ich, ten no, niszczyciel, to można powiedzieć, że misja się udała. No dobra, coś jeszcze zjemy. Muszę mieć jakieś żelazo, żeby naprawić tego. To będzie Zbyszek, ok? Ten golem. No. Także trzeba go naprawić, bo jest cały pobity. No ale przeżył. I wybił wszystkich. Ja tam, wiecie, ja tam normalnie stałem i no on wszystkich powybijał. Zresztą chyba widzieliście, nie? I nawet tam chyba nawet pierwszy był ten gościu ze sztandarem. No i nie będzie najazdu. Bo to ja bym go musiał zabić. Teraz to nie wiem, czy golem może mieć zły omen, bo teraz nie mam złego omenu, nie? Bo go nie zabiłem. To on go zabił golem. No dobra. To może warto iść do tamtej wioski na górze, może tam jeszcze jest golem, tam jeszcze faktycznie jest parę domków. Tak jak teraz tam patrzę. No dobra już. O, osioł. Dobra. Chodź, golemie. Czekaj, zrobimy ci coś takiego. Dobra, dziurę czy zrobimy... Dobra, dziurę zrobimy już. Wiesz? Chodź, masz nowy domek. Kurde, urwał się ze smyczy. Gdzie jest ta smycz? A nie, jest na smyczy dalej. O. Chodź tutaj, golemik. Jeszcze ci kurną. Chodź. Czekaj, czekaj.
Tylko smycz mi oddaj. Dobra. No i się udało. No w sumie tak połowicznie się udało. O Jezu. Myślałem, że będzie więcej w tym. Tam w tej skrzyni, a tak w sumie to za bardzo nic nie było. No ale dobra, no. Już nie narzekajmy. Idę w stronę domu. No i co? No i jak będzie dalej tyle wyświetleń, ile jest, no to co? No będziemy sobie tu siedzieć, będziemy chodzić do lasu po drewno, zrobimy kopalnię. Zrobimy sobie kopalnię. No i co? No i jakoś będzie. To by był nasz główny cel i teraz, na przykład teraz to był już ostatni odcinek, ale że wam się podoba to, no to lecimy dalej, no. Więc na razie jeszcze nagrywam odcinki, no. Niby to już był ostatni odcinek miał być, no ale widzę, że wyświetlenia są spore, więc na razie jeszcze będzie Minecraft. No, a w sumie krótki jeszcze ten jest odcinek, no więc dobra, no więc będziemy robić kopalnię, no co, no. Nie będzie teraz, to nie jest ostatni odcinek, dalej gramy, no. No to teraz kolejnym celem to będzie jakaś kopalnia, taka, gdzie będzie jakieś żelazo, musimy coś znaleźć. Ale zaraz się chyba ściemni, no ale... A, kilof mam zepsuty. Dobra, no właśnie, muszę sobie poporządkować rzeczy jeszcze najpierw. I chyba dzisiaj taki zrobimy jeszcze zrobienie rzeczy, a w następnym będziemy dopiero budować, wiecie o co chodzi. Będziemy budować wszystkie te... Będziemy budować, wiecie, nie? Kopalnie i to, nie? Dobra, mam dwa łóżka. W sumie idę mu oddać tamtemu. Który to był dom? Ten? Tak, ten. Dobra. Chodź, piesku. Mam jakąś zaklętą butelkę, mam ten sztandar z osadników. No i nie wiem, co z nim zrobić nawet w sumie. Dobra, jedzonko mam. Teraz tak, to mi jest niepotrzebne. To zostaje, to może zostać. I tak. Deski nie, deski idą tutaj. A tu bym jedną łopatę wziął, tak żebym miał wszystko. A tylko tam poszło, żebym miał kilof, siekierę i mieczyk, łopatę, wiecie, nie? To zapasowe, żebym jeszcze miał.
Żebym zapasowe jeszcze miał tutaj, to mam. Jedzonko, żebym miał. Ziemię na troszeczkę, jeden stack na podbudowę. Jedzenie, czyli jedzenie mam. I kuszę. A, tylko zaś mi tam poszła. Kusza funkielnówka. No, chyba tak. Strzał mi się trochę nazbierało. A strzały jeszcze będę zbierał od wszystkich tych, co tam gdzieś zabiję. Szkieletów. O nie. Dobra, czyli mam na razie 19 strzał. To jeszcze to potrzebuję. No i tyle. Reszta może już tam zostać w sumie. No dobra, zostawmy to już tak. Mam gdzie jeszcze strzały? Nie. A z czego się strzały zrobić? Z jakichś nitek? Znaczy z pajęczyn? Czy czegoś? W sumie nawet nie wiem. A właśnie, jakieś potrzebowałbym wyjście z tej wioski. Co mogło być dobrym wyjściem? Czekajcie. O, już jest noc nawet. Dobra, wiecie co? To odcinek będzie już taki trochę później. Znaczy, później, Jezu. Krótszy. Idziemy spać i w kolejnym odcinku będziemy dopiero robić już te wszystkie, wiecie, kopalnie będziemy jakąś robić, olej jeszcze. Była burza, o, już jest ładnie. O nie, creeper, creeper. Bo nie wybuchnie. Nie, ale jakbym podszedł tam, to chyba by wybuchnął. Dobra. No, na szczęście tu nie wejdzie. No i jest git, no. Musimy teraz szukać jakiejś kości dla psa, no i sobie będziemy żyć tu fajnie w tej wiosce. Także ja się z wami żegnam. Na razie.